Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Timberman VS. Dobra, w dzisiejszym filmie mam pomysł, że wytestujemy kolejny tryb, którego w sumie wcześniej nie zauważyłem, wyścig. Wybieram sobie botów, odległość, jaką mamy pokonać i to lokację. Weźmy sobie lokację z drzewkami. A, taką o. Jaką odległość dać? 5000 to może za dużo, ale weźmy sobie tak 200. Nie dam rady nawet tylu. I my weźmiemy sobie tego, którym mam największy rekord na tą chwilę. Jakby tu mamy jeszcze sprint. Jakby... Prześcigają mnie. Ty, czas mi się kończy. Czas mi się skończy. Szybko, szybko, szybko. Wygrałem z botami. Dajmy sobie może odległość. Chyba dajmy sobie teraz tą planszę, tylko odległość dajmy sobie 100 metrów. Bo one się wywalą szybko. A dostałem osiągnięcie The Old Fashioned Way. Ty, jako jedyny się wywaliłem. Ty, przegram. Ty, jak 150. Ty! Ograł mnie miś. Miś mnie ograł. Miś, ja ci zaraz pierdzielę. Reset. Miś.
Wygrałem! Wygrałem, lepszy byłem. Ha, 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 ha. Mam to. Dobra, ograliśmy misia, więc możemy stąd już wyjść. Dzisiaj myślę, że nie wiem, może nie wiem pomysłu, co robić w sumie. Zróbmy sobie bohaterów. Rankingu, właśnie ranking sobie wejdźmy. Może zobaczyć listę graczy najlepszych. Ciekawe mnie, ile będę musiał przewijać, żeby siebie zobaczyć. Chociaż ja mam ledwo 200, a tutaj wszyscy po 2000. Zobaczymy, ile jest na tysiącznym miejscu, bo to pewnie jest do 1000 lista. Do 998 miejsca 1883 muszę mieć, żeby być trochę wyżej. No okej. Nie dam rady jak 150, nie ma opcji. Próbujemy dalej. Jednak lepiej jest w takim przybliżeniu grać. Kurde, czemu ja się tutaj zawsze muszę ripnąć? A tam jest takie fajne zatrzymanie na chwilę tylko. Mój rekord 200, a muszę mieć 1800 z hakiem. I jak to trzeba mieć w ogóle czas, żeby tak nawalać przez kilkadziesiąt minut? Myślę, że jeszcze się pojawi jeden film z tego. Chociaż nie. O, to jest wygląda. Tego nie było. Pojawi się może jeszcze jeden film z tego i potem nie wiem, co w sumie. O. Kurde. Jak ja się wywalam na takich głupich błędach, jak jeszcze... Chciałem powiedzieć, że jak jeszcze dostanę tę mapę cukierkową, to się po prostu... Czemu nie mogę tu wybrać mapy, żeby była jedna stała jak na wyścigu? Ja też nie lubię. Nienawidzę cukierkowej i tej tu. Jeszcze Mario, jak ci mogę zniosę, ale... Uwielbiam te wszystko z tym takim drzewem zwykłym. W praktyce to by to nic się nie stało, jakby tak drzewo ci spadła gałązka na ciebie. I tą średnio lubię, bo nie jest cukierkowa, ale trudno się tu połapać. Spróbujmy dzisiaj wbić 7. poziom.
A, i sprawdzałem. Turba nie ma na tych zwykłych poziomach. Tylko na tych wyścigach. Co ja odpierdo... Nie komentuję sam siebie. Mam do was pytanie, tak jak będę się wywalał, jak będę gadał, ale mam do was pytanie. Nie wiem, czy oglądaliście sobie kiedyś serial The Walking Dead? W sumie oglądałem go chyba z 3 razy, a teraz sobie odnawiam po jakimś roku. Powiem wam szczerze, fajnie mi się to ogląda i tak mi trochę smutno, że Telltale nie wypuści już żadnego The Walking Dead, ale jest coś ma być, bo Robert Kirkman robi komiks o Clem, który jest fabularny, który nie trzyma się fabuły, więc kto wie, może jakiś plan ma Skybound na grę. Mogą zrobić, bo są właścicielami praw do tej gry. Do gry, do uniwersum są właścicielami, bo tam jest Robert Kirkman, a do Roberta Kirkmana on z uniwersum on stworzył i no, tak dalej. W sumie Skybound dokończyło The Walking Dead wtedy. Kurde, a jest, widzieliście, jak mi dobrze szło? 454 z 200 z hakiem. Nie odzywałem się później. A, szósty poziom. A, nie, nie. A dobra, fajna mapa, to zostaniemy jeszcze na chwilę. Ja chciałem postać wypróbować nową. Teraz to myślałem, że przeskoczę tę gałąź, dobra.
Wypróbujmy sobie raz tą postać i potem pójdziemy na bohaterów. Uratujmy ptaszki. Raczej dużo tu nie zrobię, ale... No, zakładałem, że raczej tak będzie. Szczerze powiem, żadnej mapy nie lubię oprócz tej ładnej z drzewkami. Wszystkie wersje. Nawet ta jest też fajna. No, wypróbujmy tą nową postać, chociaż na tej mam największe te osiągnięcia. Nie lubię tej mapy, ale widzicie, z takim szybkim typem do 100 dobiłem. Czemu mi się nie odpaliło bohaterów? O, teraz będzie. Bohater. Ciebie. Bierzmy początkującego czy normalny? Spróbujmy mistrza siekiery. Pewnie czas będzie szybciej spadał. A nie, bo mam po prostu więcej tego do rozwalenia. Zrobię jeszcze jedną próbę na tym mistrzu siekiery i zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie ma szans, żebym ja zrobił 900 z hakiem. Wiecie co? Wejdźmy na zwykły, normalny tryb. Na normalu też ledwo sobie będę dawał radę, bo normal jest pewnie od jakichś 600. Ale bierzmy normala. Uratuj ptaki i zdobądź nagrodę. 400. W sumie gram w tą grę, łącznie mam w niej godzinę jakoś tak. Kurde. Ponad połowę zrobiłem. Dobra, spróbuję jeszcze na tym normalu. Jak będzie 300, będzie idealnie. 300.
220. Kurde. Jeszcze raz. Zauważyłem, że też na normalu jest więcej tych gałęzi chyba. Dostałem osiągnięcie Multitri. A, że rozwaliłem 100 drzew w ciągu 16 sekund. Patrzyłem wcześniej na te osiągnięcia. Fajnie. Coraz lepiej mi idzie ogólnie, że coraz więcej wykręcam przed śmiercią. A to chyba taki fala po prostu. Dobra, wejdźmy na początkujący i chcę po prostu to ukończyć raz czy dwa na tym filmie. Dzisiaj się będziemy bawić tymi bohaterami. Myślę, że do takiego 8-9 poziomu dojdziemy, ale dawajmy początkującego. Zapatrzyłem się, na ile mam do rozwalenia. Na początkującym jest nawet podobna ilość tego do rozwalenia. 240, no około 200 na początkującym. Gałęzi jest tyle samo, co na normalu. Tylko mi się zdawało. Zapatrzyłem się. 46 przed końcem. Mamy 30 sekund, ostatnia próba. Tego nawet próbą nie nazywam. Już wyłączyłem ten stoper, bo wiem, że już czas się kończy. Ostatnia próba. Ja pierdzielę, przed chwilą wykręciłem 400, a teraz nie mogę 200, nawet 10 dobić. Wstyd. Wstyd, no ja Wstyd po prostu. Dla mnie.
Musimy tego ptaka uratować, inaczej nie zakończę odcinka. To mi daje gra jeszcze więcej. Nie no, to jest po prostu wstyd, to jest wstyd. To jest wstyd. Ach. To jest po prostu wstyd. Przez przypadek klikłem kwadrat na padzie, przez to mi skręciło na ten sam, jakby z tej strony, na której byłem, na kolejną. Łapiecie. W sensie po prostu z lewej przeskoczyło mi na szybko na prawą i z powrotem na lewą. Dobra, ostatnia próba, ostatnia, ostatnia, bo to mi się przedłuża. Co jest, że wcześniej wykręciłem 454 w odstępie kilku minut, a teraz nie potrafię wykręcić dwusetki.
Patrzcie, w tych najprostszych momentach się wypierdalam. Zasuwam do setki bez problemu takim super trybem w pewnych niektórych momentach, a w niektórych nawet 10 nie wbiję. 280. Ja Zasuwam szybkim tempem do 70, 80, wywalam się przy 3. 170. Zmieniłem kierunek bez rozwalenia poprzedniego drzewa, wbiegając od razu w gałąź. No super jestem! Kurwa mać! Już się zaczynam wkurwiać przy tej grze. Tymczasem pół godziny temu mówiłem, że tego nie zrobię. No 160, 260, dawaj, dawaj! Jak chcę skończyć film, to mi dowalicie. Co nie? To mi gra jeszcze dowali, żebym nie skończył tego filmu. I tak przecież będę za chwilę dalej kolejny film grał. Gro! 85. 120 mi raz daj. 100, 100, 100 coś. 207. Ja tego nienawidzę. Patrzcie, zmieniłem kierunek na prawo i zamiast zeciąć drzewo, to już szybko zmieniłem z powrotem na lewo, bo nad nim była gałąź. Teraz za wolno, nie no. Ostatnia, ostatnia, ostatnia finałowa próba. Jak teraz nie wyjdzie, to trudno. Pozdaję się na razie. 4, 6, 10 przed końcem się wywaliłem. 10! 10! Ze strony 10!
Jak mam krótki wynik, jak mam malutko do przebycia, wywalam się na piątym. Tak miałem już kończyć, ale ja się nie poddaję. Zrobię zasrany godzinny film z Timbermana, gdzie przegrywam to 2 sekundy. Miałem iść oglądać epokę lodowcową, a potem jeszcze nagrywać, ale pewnie będę grał tak długo, aż tego nie przejdę i epoki sobie nie oglądnę po raz 394 w moim życiu. Teraz mnie się musi udać. Proszę cię, gro. Mało gałęzi. Jest! I tym akcentem kończymy ten film. To by byłoby na tyle w tym odcinku. Ja byłem RiCZKO, na razie, no i cześć, papa. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Timberman VS. W kolejnym odcinku wytestujemy postać z 8 poziomu. Ja byłem RiCZKO, na razie, no i cześć, papa. Pa.